Telefon żył własnym życiem. Przez 3 dni obserwowałam, jak sam się włącza, wyłącza, otwiera stare, rozmazane zdjęcia, których nigdy wcześniej nie widziałam. Najgorsze było to, że wysyłał SMS-y do moich znajomych. Krótkie, zimne wiadomości. Czy wiesz, kim jestem? Nie wiedziałam, jak to zatrzymać. Przeszukałam całe internetowe fora. Jedni pisali, że to wina starego systemu, inni, że telefony po tragicznych wydarzeniach potrafią przechowywać resztki obecności właściciela. A ja coraz bardziej czułam, że coś dokładnie takiego dzieje się u mnie. Trzeciego dnia zauważyłam nowy kontakt w książce telefonicznej. Nazywał się Przekleństwo. Wtedy po raz pierwszy naprawdę się przestraszyłam. Telefon leżał na biurku, ale czułam, jakby ktoś patrzył przez niego prosto na mnie. Z każdą kolejną nocą spałam coraz gorzej. Budziły mnie wibracje, tak intensywne, że miałam wrażenie, że coś wślizguje się w mój sen i próbuje mnie obudzić od środka. Kiedy pewnej nocy telefon znów zawibrował, od razu wiedziałam, że coś jest nie tak. Otworzyłam oczy i zobaczyłam nowe zdjęcie. Była na nim moja babcia. Nie ta, którą pamiętałam. Jej twarz była nienaturalnie blada, a uśmiech, jakby ktoś próbował narysować go na siłę. Jej oczy patrzyły prosto we mnie, jakby próbowały mnie o czymś ostrzec. Albo przeciwnie, sprowadzić. Wtedy usłyszałam głos. Cichy, jakby szeptał z daleka, a jednocześnie brzmiał tuż przy moim uchu. Jesteśmy tutaj, obok ciebie. Weszliśmy do twojego umysłu. Niedługo nasza godzina. Zamarłam. Nie mogłam się ruszyć. Miałam wrażenie, że coś zimnego przesuwa się po mojej szyi, jak oddech. Telefon leżał na pościeli. Ja patrzyłam na niego, a on, mam wrażenie, patrzył na mnie. Próbowałam odsunąć go ręką, ale w tym momencie ekran znów zamigotał, a ja poczułam, że nie jestem już sama, że to coś, cokolwiek to było, stało się częścią mnie.